Czekaj, rym do Wiedźmina?
Eee, flaczki?
Ach, nic już nie mów.
Chcę was zatrudnić do burdelu.
Kurwa jego mać, co ty mi tu pierdolisz?
Macie przypilnować, żeby nikt się nie pieprzył pod sceną. Dobrze zapłacę.
Najebani? To do domu.
Wiedźminie, gdy bestia się pojawi, ukróć ją o...
Kutasa.
A poznasz, co znaczy wdzięczność Yennefer.
Zabijam potwory z przyjemnością i odznaczam się nieludzką jurnością.
Zebraliśmy się tu z radosnej przyczyny.
Szczerze mówiąc, pocałuj mnie w dupę. A potwora ani widu, ani słychu. Może schował się e, w burdelu.
Ukochana, długo skrywaliśmy nasze ogniste uczucie.
Yeah! Łobudu! Coś jakby niedźwiedź pierdolnął w kredens.
Ludzie, to nie książę, lecz Doppler pod jego postacią. Chować miecze, bać się Dopplera to głupota. Pamiętajcie, nie wygląd bestie czyni, ludzie, lecz wychowanie oraz życie w brudzie. Morał tej historii, dobrzy ludzie, jest taki. Kochajcie Dopplery, a także dziwki.
Miejsce Dopplerów jest na stosie. Palić ich trzeba! Dobrze mówi. Co wy, aktory, nie znacie przykazań wiecznego ognia?
Ej, wy tam, siadać i klaskać, bo w pierdol spuszczę!
Geralt.
Witaj, Dudu.
Geralt! Świetnie ci poszło. <laughs> Geralt, a kiedyś ty ostatnio widział Cirillę, he?
Na Wyspie Jabłoni, może w Kaer Morhen mi pomogą. Cześć, mały. To jest płotka. Zawiezie nas do najbliższego burdelu.
Melduj.
Nie jestem twoim żołnierzem. Nie jestem na twoich usługach. I nie będziesz wydawał mi rozkazów. Spierdalaj.